Dzień dobry, cześć. Dzień dobry. Stójcie, czekajcie. Z telemarkiem wejście. Dzień dobry. Słyszałeś o nowym Mentosie? Na każdym krążku, na każdym cukierku jest pewne zadanie do wykonania. Bardzo łatwe, proste. Wchodzisz w to? Co masz? Musimy, dziewczyno, zagrać na gitarze. Air guitar. I co, potrafisz czy nie?
Ja nie umiem.
Yeah! <laughs> No nie, no ludzi.
High five!
Yeah! Jest misiaczek, z tobą też oczywiście.
Jogę? Ja nie umiem jogi, co ty robisz?
No i jak to zrobimy? Yeah! <laughs> Robimy selfiaka! Uwaga! Jest! Smile.
Smile.
Fajny sposób na zawieranie znajomości, Mentosik?
Bardzo, tak, bardzo spodobało mi się.
To mamy to.
Czy mogę też tego Mentosa?
No pewnie zabieraj! Mam numer do twojej dziewczyny.
Dobrze jest, to będziemy mogli na imprezy chodzić.
Dokładnie.
Yeah! Bardzo dobrze.
Czwartego nad Wisłą.
No, rewelacja.
Dokładnie.
Każdego czwartego. O, żeby nie było.
Każdego.
Who says no to Mentos?